Dzień dobry, Los Santos. Zapraszamy na dzisiejsze wiadomości, a przedstawią je
Wiliam Jordannn
oraz Drake Shade. Zapraszamy.
10 marca nastąpiła kulminacja opadów atmosferycznych, powodująca masowe wylanie okolicznych rzek i jezior. Powódź pochłonęła bezcenne zbiory rolne, mnóstwo domostw, zalała siedziby firm oraz, co najważniejsze, kosztowała życie wielu naszych mieszkańców. Służby oczyszczania miasta potwierdziły już zakończenie prac porządkowych. Wielu mieszkańców postanowiło wrócić do miasta i wspólnie liczymy na to, że szybko wszystko wróci do stanu sprzed powodzi. 13 marca odbył się masowy strajk ostrzegawczy pracowników taksi. Domagali się oni podwyżek płac w związku z krytyczną sytuacją finansową po powodzi. Urząd Miasta wraz z zarządem doszli do porozumienia i 14 marca zarobki taksówkarzy zostały podniesione.
Wielka woda, która nawiedziła nasze miasto, zmieniła całkowicie nasze życie.
Victoria Adams zapytała mieszkańców, jak radzą sobie po tej wielkiej tragedii.
No powiem tak, no ciężko jak na razie, ciężkie początki tutaj muszę powiedzieć.
Co pan stracił po zalaniu?
Ech, mojego brata.
Powiem tak, jest bardzo ciężko. Patrząc na to, jak te podatki poszły w górę, to jest naprawdę tragedia.
No, czasy przyszły ciężkie, ale jakoś sobie radzę. Tutaj firma, kawiarnia bardzo mi pomogła. Dobry początek, dobry start.
Jesteśmy pewni, że z każdym dniem uda Wam się na nowo wprowadzić ład i harmonię do swojego życia.
Zalanie odcisnęło swoje piętno także na działalności przedsiębiorstw. Więcej w materiale Marco Lorrentte.
Jak wygląda u Was sytuacja z pracownikami i czy ostatnia powódź wpłynęła negatywnie na Wasze pola winorośli?
A więc tak, zaczynając od pracowników, nie wpłynęło to w żadnym wypadku na ilość pracowników, ponieważ firma cieszy się do tej pory świetną renomą i pracowników jest bardzo sporo i winorośla są w wspaniałej tutaj kondycji. Zmieniały się tutaj pojazdy firmowe. Kurs jest dłuższy ze względu na to, że pojazd jedzie wolniej. Oczywiście busy na plus, bo jest coś nowego, ale nie, zarobki się nie zmieniły, dalej są takie same.
Na pewno jest dużo pracowników oraz jest duża aktywność.
Panie Sań, czy zalanie wpłynęło jakkolwiek na zarobki pracowników?
Na pewno nie, ale widać dużą aktywność pracowników, tak jak koleżanka powiedziała. Chyba już pomału zaczynają odrabiać to, co stracili w powodzi.
Nie wpłynęło, dlatego iż przed zalaniem mieliśmy małe kłopoty, jeżeli chodzi o zespół i tudzież przed zalaniem zaczęliśmy już pracować nad tym, aby zespół poskładać na nowo.
Czy wpłynęło to na zarobki psychologów?
Nie, nie wpłynęło na zarobki psychologów. Aktualnie nie planujemy żadnych zmian w tym temacie.
Planujemy się jeszcze bardziej rozwinąć, zwiększyć ilość pracowników, będą na pewno kursy zmienione.
O pracowników dbamy tak jak możemy. Wiadomo, pensje ich są dość ważniejsze od naszych, staramy się być wyrozumiali. Wiadomo, nie wszyscy też mają taki stan majątku, że mogą nim dysponować jak chcą.
Nie od dziś wiadomo, że najbardziej przedsiębiorczy poradzą sobie z każdym, nawet najtrudniejszym zadaniem. Przed nimi żmudna odbudowa swoich kadr.
Na koniec dużo weselsza wiadomość. W sekcji eventowej LSC udało się zorganizować kolejne wydarzenie. Tym razem zawodnicy ścigali się w terenie. Zapraszamy na materiał Barta Hołta.
Jesteśmy dzisiaj na kolejnym evencie zorganizowanym przez CRD, czyli sekcję eventową Los Santos Customs. Jestem ze zwycięzcami pierwszego z wyścigów. Proszę mi powiedzieć, jak odnajdujecie wyścig, co było dla Was najtrudniejsze i co zadecydowało o Waszej wygranej?
Bardzo się cieszę, że w ogóle przystąpiłem, bo miałem w ogóle nie startować, ale całe szczęście usłyszałem o można się zapisać, dlatego się zapisałem. Pamiętaj, na torze nie najważniejsza jest prędkość, najważniejsze jest utrzymanie pojazdu i jego sterowności.
Największą trudnością były jednak zakręty na torze. Próbowałem jak najszybciej jechać, lecz często się to nie udawało, bo kamienie przeszkadzały, ale generalnie wyścig był łatwy.
Jak oceniacie cały event?
Brałem udział sobie to we wszystkich eventach LSC. Wszystkie mi się wydawały jakoś tam bardzo dobrze przyszykowane, lecz ten mi się wyjątkowo podobał, ponieważ lubię jakby offroad.
Oceniam ten event 10 na 10. Był fajnie przygotowany, były wszędzie rozstawione tabliczki.
Odpowiadając oczywiście tutaj na pytanie Państwa, wyścig był trudny pod kątem oczywiście zakrętów oraz trasy. Ja najbardziej się odnalazłem w sumie na zakrętach, bo byłem najszybszy moim zdaniem. No i dlatego pozwoliło mi to zająć oczywiście drugą pozycję w owym wyścigu.
Tak z punktu widzenia technicznego, co było najtrudniejsze? Czy to były same przeszkody, czy może przeciwnicy do pokonania, czy może zakręty? Jak to wygląda?
Myślę, że z punktu widzenia przeciwnicy byli najtrudniejsi, gdyż nie dawali za wygraną, ciężko było ich wyminąć, no ale jakoś dało radę.
Jak pan ocenia tak ogólnie event?
W poprzednich eventach niestety nie brałem udziału, gdyż nie miało to takiego echa jak teraz, ale myślę, że ten event mógłbym ocenić tak mocne 8 na 10. Tutaj bym na pewno poprawił bardziej organizację na początku startu, jakieś zbiórki, takie inne rzeczy. No i chyba tyle, tak to wszystko było w porządku moim zdaniem.
Są z nami sprawcy całego dzisiejszego zamieszania, czyli grupa CRD, sekcja LSC odpowiedzialna za eventy. Witajcie moi drodzy, powiedzcie naszym widzom, jak przebiegła organizacja, z jakimi trudnościami się spotkaliście, no jaki feedback dostaliście od uczestników.
Mieliśmy troszeczkę problemy z organizacją, ponieważ w ostatniej chwili okazało się, że ekipa, która miała nam rozstawić tor, niestety się nie pojawi. Musieliśmy szukać nowej lokalizacji, także weszło trochę zmian, przez to zrobiło się dosyć spore zamieszanie.
Myślę, że poradziliśmy sobie z tą sytuacją. Może nie było idealnie, ale mam nadzieję, że uczestnikom się podobało. Zdobyli moim zdaniem fajne nagrody.
Że zapraszamy na następne wydarzenia, jakie będziemy organizować.
Trzeba przyznać, że mimo wielu trudności event przebiegł sprawnie, a umiejętności kierowców zapewniły znakomite widowisko.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu wiadomości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie. Weazel News, twoje sprawdzone źródło informacji.